Pozycja osiemset dziewięćdziesiąt cztery. Medal w srebrze z Janem Olbrachtem z suity królewskiej. Sygnowany pod popiersiem, wykonanie jeszcze Holzhausera. Druga strona z ładnym lustrem tła i dobrym reliefem, gdyż uchroniony przez wysokie obrzeże. Widać ślad już bicia pękniętym stemplem. Słabsza kondycja awersu. Tutaj widzimy brak połysku na otwartych przestrzeniach tła i jednocześnie jego takie zmatowienie punktowymi uderzeniami umieszczanymi miejsce przy miejscu, czyli tak zwanym igiełkowaniem. Młoteczkowaniem można jeszcze powiedzieć. Natomiast osłonięte reliefem fragmenty tła nie ucierpiały w ten sposób, także tutaj widzimy wyraźne, piękne lustro. Tylko otwarte przestrzenie zostały przez kogoś według jego niegdysiejszego mniemania upiększone, czyli tak zaklepane, gdyż zapewne miały na sobie ryski, ale proszę Państwa, wobec obecnych trendów, obecnych, obecnej mody, preferencji, to jest zachowanie już niedopuszczalne, gdyż lepiej mieć monetę skaleczoną, zadrapaną czy uszkodzoną punktowo, niż naprawianą po całym tle. Niemniej prezencja medalu efektowna. dwa i pół tysiąca złotych na start, cena wywoławcza, a stan zachowania według naszej oceny trzy plus.